Czasem, gdy zamykasz oczy i wsłuchujesz się w ciszę, możesz usłyszeć coś więcej niż tylko własne myśli. O duchach. Usłysz to, czego nie widać. Lubisz się bać? Horrory to twój żywioł? A może wręcz przeciwnie? Już dawno przestały cię one przerażać. Posłuchaj o prawdziwych nawiedzeniach i zjawiskach nie z tego świata. Duchy, demony, opętania. To wszystko i jeszcze więcej znajdziesz w podcaście o duchach, gdzie co odcinek zadaję pytanie, czego dusza pragnie. Dołączysz? Czy strach cię obleciał?